Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na którym ich miasto było zbudowane, aby go strącić. Tak oto powtarza się historia, którą obserwowaliśmy przy okazji kuszenia Pana Jezusa po 40 dniach na pustyni. Wtedy zły duch przyszedł do Jezusa po to, żeby go zabrać na wierzchołek, na narożnik świątyni, postawić wysoko, wiele metrów nad ziemią i powiedzieć: patrz, przestrzeń, dam ci wszystko, co chcesz, tylko rzuć się w dół. Dzisiaj to samo, co wtedy zrobił zły duch, postawienie Jezusa na skraju przepaści, czynią ludzie. Ludzie powtarzają gest złego ducha. Zawsze stoimy przed takim wyborem, żeby kogoś gesty powtórzyć. Albo będziemy powtarzali gesty Jezusa, gesty miłości i miłosierdzia, gesty życzliwości, sympatii, przyjaźni, gesty dobroci, małe, codzienne gesty ciepła, albo będziemy powtarzali gesty złego ducha, stawianie ludzi na skraju, stawianie ludzi o krok od przepaści, stawianie ludzi w sytuacji, w której są bardzo zagrożeni. Kogo gesty będziemy naśladować? To jest pytanie, które dzisiaj zadaje Ewangelia. Do zobaczenia jutro.